Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w grze Roblox. Dzisiaj jesteśmy w grze Nid's Buses and Trams i będziemy dzisiaj jeździć sobie trolejbusami. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce do góry, o dzwoneczku. Zostawiajcie komentarze, w którym możecie pisać, jakimi pojazdami z tej gry chcielibyście, abym się przejechał, albo z jakiej gry byście chcieli zobaczyć odcinki. Dobra, więc przejdźmy. Musimy sobie iść do Bus Depot. I żeby jeździć trolejbusami, mamy do wyboru ich kilka. Mamy je do wyboru tutaj. I są to trolejbusy, które są nieprzegubowe. No. Tam mamy trolejbusy przegubowe, na które już potrzebny jest Game Pass. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Właśnie takie mamy. My dzisiaj przejedziemy się tymi krótkimi, a dokładnie Solaris Trollino 12 czwartej generacji. Właśnie, przejedziemy się linią 21 z Górki Narodowej na Rynek Główny. Ja sobie teraz przejadę się na... Przejdziemy się najpierw na górkę. Dobra, jak wygląda podczepienie w ogóle tych... Mamy dwie opcje. Ogólnie najlepiej się ustawić przy takich rzeczach. W sensie, można jeździć ogólnie bez tego, ale no to co to za sens. Ok, zatrzymujemy się tak mniej więcej, żeby jak patrzeć od góry, to żeby te bolce były nad tym. Teraz tak, mamy opcję w środku kliknąć ten taki przycisk tutaj. Ten. I wtedy automatycznie obydwa lejce pójdą nam do góry. Albo możemy wyjść z autobusu i zrobić to ręcznie poprzez kliknięcie o tutaj. Już wam pokazuję. Najpierw może tak. Jak klikniemy sobie tutaj, widzicie, łapiemy w rękę i możemy sobie... Czekajcie. Możemy sobie to kontrolować. Tutaj jak widzicie, prawo, lewo. Tak. Ja sobie to puszczę. Dobra, ustawię to jedno. Ok, i wpadło nam, jak widzicie. Tutaj mamy takie miejsce, gdzie łatwo jest to rzucić. Dobra, a drugi zrobimy sobie tym sposobem. O, jak widzicie, i automatycznie poszło nam.
Do góry i weszło. Włączamy sobie, oczywiście, żeby nam pokazywało trasę, światła i możemy sobie ruszać. I ogólnie tak, widzicie, jak mamy tutaj trasę. I tutaj pisze, że możemy zmienić trasę. X-em zmieniamy trasę. Jak widać. Dobra. Strasznie głośno tutaj, ale jedziemy sobie dalej. Czekajcie, ja sobie może trochę przyciszę Robloxa. Jeszcze. Okej. I ruszamy. Trzeba bardzo ostrożnie jeździć na zakrętach trolejbusami, bo już bardzo łatwo jest wypaść tymi no lejcami jakby z linii. Otwieramy drzwi na Warszawskiej, albo nie, bo to nie tutaj, ale okej. Jedziemy sobie w prawo i teraz trzeba uważać, bo my tu musimy tak zmienić sobie, ale jest ustawione dobrze. I jedziemy sobie. Czekamy na światło zielone. Mamy światło zielone.
Dworzec Główny Main Station.
Otwieramy sobie, jak widzicie, fajnie nam tutaj te liny się zachowują. Ruszamy sobie dalej, teraz musimy skręcić w prawo.
Następny przystanek Aleja Pokoju.
Jest zmienione. Dobrze. To mnie tak Zawróciłem. Wiecie, wycofamy sobie. Na tych torach te autobusy się dziwnie zachowują.
Aleja Pokoju.
Na szczęście nic nie musimy zmieniać. Rondo tylko, gdzie my autobusem możemy pojechać w jedną stronę.
Następny przystanek Cieszyńska. Dzień dobry, mobilna kontrola.
Tutaj również.
Nie stresuj się, kup bilet.
Ale ten autobus dzisiaj dziwnie jeździ.
Cieszyńska.
Zobaczmy, jak to wygląda z zewnątrz też.
Następny przystanek Złocień PKP. Złocień PKP.
I czekamy na chwilę. Zobaczcie sobie, jak te lance się zachowują na zakręcie. O, i wypadły nam obydwie. Jak widzicie, zwinęły się. Teraz, jak się tu zatrzymamy, to trzeba to zrobić niestety ręcznie. Bo tak będzie najbezpieczniej. Bierzemy sobie jedną i ustawiamy. I puszczamy. Bierzemy sobie drugą i ustawiamy. Nawet sprawnie to poszło. Więc zamykamy drzwi i jedziemy dalej.
Następny przystanek Kordeckiego. Kordeckiego.
Na następnym przystanku się zatrzymaliśmy. Jak mierzą. Czemu mi się zatrzymało? A, bo włączyłem wsteczny przez przypadek.
Następny przystanek Cmentarz Górczyn. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się. Kup bilet. Cmentarz Górczyn.
Jedziemy sobie już na czerwonym.
Następny przystanek Górczyn PKP. Górczyn PKP.
Dobra. Sobie czekamy. Czy my tu musimy coś zmienić? Nie musimy. O, znowu lampa.
Następny przystanek Sienkiewicza.
Czekajcie. Zwiniemy sobie. Pojedziemy trochę bez. Bo tak też można. Jedziemy sobie na następną przystankę. I tam dopiero włączymy. Następny przystanek.
Sienkiewicza.
Chodzimy i szybko naprawiamy.
Mamy to i jedziemy sobie dalej.
Następny przystanek
Wiecie, zrobię sobie zdjęcie na miniaturkę. Ok, będziemy mieli na miniaturkę od razu. Jeszcze jedno, może tak zrobię dla zasady. Dajcie mi chwileczkę.